Patrz, on ci odpicze, Kloszek, zaraz zobaczysz. Widzisz, widzisz?
Ciao, pao. <laughs> To ten pisze, kurwa.
No kłaczek gdzie zjadł?
Ja umiem, ja umiem.
Co to masz za mikrofon z dupy?
Ze słuchawek.
Ze słuchawek jakiś.
A co, tamten się zepsuł?
Mówił, że nie jest.
Wygodnie mi tak jakoś.
Dobra.
Już? Po gierce?
Ale 4 na 3 gram jak fajnie. Jakie duże głowy.
Ja, dla mnie kurwa... Dla mnie ten Glock to jest najlepszy pistolet, kurwa.
Main.
O.
Jak ja strzelasz, kurwa.
No?
Trafiasz.
Bombuszkę plantuj!
Tu.
Się. Zacząłem grać solo.
To nienormalny.
18 na 3, 18-0 miałem.
Dużo, 4, 4, 5. 4? 4.
No. I co?
5.
Tych dwóch jako fragerów.
No, 18-0 zrobiłem.
A.
Donat.
Aj, długa jeszcze.
Ty śmieciu. Okno jeszcze.
I jak w ścianę wpadną.
A nie ma okno, skąd wiesz?
Padnęło mu się.
Słyszałeś?
No.
Nie widzę okna.
Każdy ma wszystko, ale nikt nie ma niczego.
Tak. Jeden w cave'ie.
O, dobra, nie, no, jak ziomek tak zagrał, to... Długa jeden.
Long 1.
No to on, co on trzyma?
Chociaż?
Druga.
Ale co my gramy, kurwa, bo każdy jest w pizdu gdzie indziej.
Da się przejebać.
Ja nie wiem, ja nie
Ja mam
No nie wiem, czy to tu.
wiem.
B-side, ale long jest jeden.
Czekaj Donat, paka na ciebie.
Loczek.
No dalej, cię trzeba nasłonić. Trzymaj mi smoka chwilę jeszcze, zanim się ustawię.
O. Ładnie.
Uważaj teraz z tego co te.
Co tam mógł być, Mateusz?
Tak.
Tak. Podeszedł raczej już.
Idę grać.
Dobra, ale ja czuję ten gierek.
Jak chcesz, możesz mi kibicować.
No dobrze, wiesz teraz. Ciężkie czasy internetowe są.
Tak.
O kurwa.
Bo nie...
Ej.
As!
Ej, ty patrzysz coś, człowieku?
Właśnie. Ej, plantuj ja.
Miałem jakiś zły kąt, ty kurwa, bo nie widzę.
No tutaj.
Aha, bo on tu przy ścianie, okej. Uczę się mapy jeszcze.
To skurwesyn.
No mówię.
We wnęku.
Kurde, szkoda, że nie ma zaplanty
Naprawdę to tak mi...
A gdzie był?
punkt.
We wnęku.
W dupie był.
W cave'ie chyba.
Ej, on tu stoi!
No on B odbija, stary.
No i na forcie, chłop.
Dolnie cię bomba, no bez kitu.
Nie, nie, nie.
Na chwilę będzie eksplozja.
Ja znam się na tej mapce.
No jebnie cię.
Nie.
<laughs>
Ej, bo mi gadacie i na złość chciałem się zabić. Jest z Tomkiem dzisiaj.
Ale podkręcił.
Zbędnych komentarzy na czacie.
Ty chodź tu zanim cię staram to.
Donat dwóch.
On nie ma biało.
Albo nie, czekaj.
Cave i okno. Donat znaczy.
Na żywo dostałeś?
Na miedzie. Czemu Kez jest taką? Nie mam takiego zdania na jego temat, Bani, ale masz prawo do własnego i szanuję twoje zdanie.
Chciałem tego kupić.
Aha, mi za WP jak wyjechał na tym kurwa. A. A WP za sajtem jest, Pago.
Oj. Short.
Tam.
Nie.
Dawaj.
Eda dostał.
Ale w gazie patrz jakim jest. Patrz. Wow.
O. Tak za pierwszym.
Wow.
O.
Miał rację.
Jeszcze.
Wow.
O.
Kulek brak.
Weź to zagraj.
A!
Jest
Źle się wychyliłem trochę.
No, widać, że już rozgrzewka była.
Tak, to samo chodzi.
Oj chuj. Jeden donat, a drugi ten, do prawej.
Długo jest.
Gdzie kurwa?
A nie, to ten z donata ogółem.
Jeszcze jeden za besem.
Wojtku, dobiłeś mi.
Ja wiem.
Plant na długą. Chodź Mateusz, zrobimy tutaj boosta. Chodź. Skakuj.
Miał być.
No widać.
O, jest tu snajper.
Oj chuj, we dwóch wybuchną.
Ja zginę.
Do lewej, Damian. No ty też wybuchniesz. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Dobra, ja wychodzę. Grajcie.
<laughs>
Już mam tą formułkę przećwiczoną po dzisiejszym finale.
O kurwa.
Ja wychodzę, grajcie w czwórkę. Dobra, teraz skanuję dół, nie spodziewałem się góry.
Stań.
Długa jeden.
Dostaję!
Prawo.
A! A!
Widzisz?
Prawo.
No, gdyby nie ja, to bym ich
Donat był chyba.
Dwóch B było.
zabił, bo oni dół szukali.
Jeszcze jeden B.
AWP Donat.
Do lewej.
Patrz, patrz jak celowanie działa w tej grze.
Cały czas do lewej.
Do lewej cały czas. Trzymaj go, to on nie ucieknie. O.
Kurwa.
Myślałem, że to ja.
Myślałem, że ty dałeś heada spadając.
Kłoczek za tobą! Tutaj.
Nie drzyj się, kurwa.
Ale go zbejtowałeś ty, ale wychodził wcelowany we mnie, ty.
Zbejtowałem.
No bo <laughs> wiedział, że strzelasz do kogoś, nie?
Ale jestem dogrzany. Trzech środek. Ja pierdolę, w plecy nie zabiłem.
Zwolnimy, zwolnimy. Albo lećcie jak chcecie.
<laughs> Kurwa, no nie mogę. Trzech wyszło. Gdzieś do mnie, czy nie?
Nie, nie. Jestem zażenowany swoim performancem teraz.
O kurwa, no nieźle.
O.
Main.
Fajny head, kłaczek.
A dwóch żyje, pamiętaj.
Szybciej strzelaj.
Okej.
Pomóż mi, Kłoczek, śmieciu!
No, jeden na jeden będzie.
Kurwa!
Okay.
A. Nie no.
Oj.
A tam. Mogłem, nie wiem co mogłem, nie umiem.
Umie kłoczek dostać dwa razy za ścianą.
Kłoczek, ale walczyliśmy. Błąd zrobiliśmy.
Tak wyszło.
Chuligańska zasada, no. Podejdź koledze, pomóc mu, wyjeb bułę.
Ej, wszyscy B, wszyscy.
Ta, jadą, jadą.
Dobra, heady. Raz, dwa, dobrze.
Raz.
Dawaj busta na długiej. Kładzie.
Rampa,
Przebij chuliana.
Dwa.
rampa, rampa jeden. Rampa jeden, drugi side.
Dwa. Trzy.
Tak, kurwa.
Rampa ostatni był.
Ta, na rampie jest.
Baj się.
Weź już.
Daj.
Ja, relot.
Ja mu dałem 30.
Zaraz na przesmoka wyjdzie dwóm na jebie. Kładzie.
No i pięknie. Ale dałem przez smolucha ich tam.
Dobrze, dobrze.
Ta, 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 ta.
Nic nie widzę przed B.
Rampę też nie widziałem. Chyba poda giera, mi się wydaje.
Tak, biegna.
Tak, musi być poda, bo tu nic nie ma.
A więcej, więcej.
Wali ich, wali ich, poczuś. Dobrze.
Dobrze, kłoczek, ejsik.
Jeszcze, jeszcze, trzymaj ci, trzymaj ci. Nie wybiegnie.
Ejsik.
Jeszcze jeden. Do prawej jest. Do prawej ze ścianą masz.
Palę go,
Do
Do lewej, do lewej, do
celuj się, Damian.
prawej, do prawej, na pewno.
lewej, do lewej, do lewej jest.
No to kurwa zmarnowałem Polaka.
Żartowałem.
Kłamiesz mnie, człowieku, w żywe oczy. Nie, nie.
Żartowałem, żarcik, żarcik.
A tu nie ma żartu, muszę wziąć myszkę, podkładkę. Właśnie, brać podkładkę klawiatury, czy nie? Chodź, Wojtek, jedziemy.
Mateusz, większość resubów jest o tym, jakie masz zakola i wyzywanie o to, że giveawaye są ustawiane.
Nie wiem sobie.
Trzeba przełamać ten stereotyp, być dobrym człowiekiem,
Kajf mógł być sobie.
Brać klawiaturę i podkładkę, czy grać na jakiejś tamtejszej?
widzem i uczestnikiem czatu Pago 3. W takim razie,
Tamtejsze
Zależy no.
pozdrawiam wszystkich, życzę miłego
lepsze chyba.
Trzy no to ty
wieczorku, a tobie Mateusz, pilnuj
Świeżutkie, stare takie.
bagaż ci ten, nie?
zakoli, bo robi się powoli miejsce na mur chiński.
Obciąży.
Co mówiłeś?
A pytanie, czy to będziesz grało coś, czy nie? Czy tylko for fun?
Pod paką.
Tylko podbijać amerykańską scenę CSGO. Dziękuję, Kamel, za 35.
Jednego nie stało.
Większość rysów jest o tym, jakie masz zakola i wyzwanie o
Paczka pod paczką.
A będzie w szoku.
tym, że giveawaye są ustawione. Trzeba przełamać ten stereotyp, być dobrym człowiekiem, widzem i
Może tak być. Kurwa, żeby flash nie wybuchł.
Ej, on nie jest w szoku.
uczestnikiem czatu. W takim razie pozdrawiam wszystkich. Życzę miłego wieczorku, a tobie, Mateuszu?
Dobra.
Tu się wcelowujesz chwilę. Patrzysz, czy shorta nie dojeżdża, nie dojeżdża i teraz pikujesz.
Czy jak ja go trafiłem, to jestem kurwa skośnooki. No bez kitu.
I dwóch brama.
Czy to nie był frak, czy był?
Mógł być.
Tak Wajzer się robi właśnie.
Bo słyszę, że kamery zawyły.
Nie, po tym fragu myszka mi się rozładowała. Se pod nogi rzuciłem. Ej, na kablu nie idzie grać jak coś.
Go teraz.
Nie, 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 dwóch cave.
Rampa jeden.
Boże święty, jak zaorał ich. Cave, cave, Mateusz,
Jebać
Tak, ja wiem, mam.
cave, Mateusz.
tą AWP.
O kurwa.
F1.
Oni obici są.
Rampa jeszcze jeden.
Kładzie, nie daj mu. Mateusz, nie daj mu.
Ja nie żyję.
Mateusz nie żyje.
A, to kładzie, kurwa.
Rampa był chyba.
Ja nie zauważyłem, że ci wyjebał. A, chyba. Temple jeden.
Kurwa, ale ten cień wielki jest.
Za grubą.
He's dead. Za grubo.
Za grubą.
Ale nejdy pod nogi poleciały.
Na buście jeszcze, co?
No nie pierdol.
Nie, gadaj, co jest?
Ja.
Z jedną słuchawką
Za tobą, za tobą.
Za
Za tobą.
taką.
tobą, głuchy jesteś?
Nie, bo ja miałem słuchawki ściągnięte. Ale wydaje mi się, że bez tych fleszy to by nie dało rady.
Nie no, no tak. Raczej tak jak mówisz.
O. Więcej nie widziałem, chłopie.
Dobra, pograłem, nie? Teraz podnieciłem się.
No nie ma, nie ma.
Ja zawsze runda za zero. Dwóch pod B było.
A jednak jest.
Gdzieś, chłopie, gdzie biegniesz? Opa jeszcze heaven.
Pago.
No.
Ty z kimś jedziesz, czy sam?
Kajwa weszedł.
Jest w cave'ie, ta.
Co, mówisz, Wajzer, jeszcze raz? Bo chuja nie zrobiłem.
Czy sam lecisz?
Nie, zagniechał.
G, G.
Ja potrzebuję przerwy, więc może Tomek by zagrał za mnie.
Ile?
No my z wują będziemy tam plecak teraz obczajać. Czekaj, zaraz się...
A, no dobra.